Bogdan Mazurkiewicz, witam Państwa w kolejnym programie z telewizyjnej tasmoteki. Siatkówka w Bolesławcu kojarzy się obecnie z Bolesławieckim Towarzystwem Siatkarskim. Jednym z poprzedników tego środowiska był klub siatkarski Jadmar, który chyba doszedł najwyżej na szczeblach rozgrywek spośród dotychczasowych klubów w mieście.
Dlaczego mecz nie był atrakcyjny? Jadmar jest liderem, a grał z zespołem przedostatnim w tabeli. Burza Wrocław to młodzi siatkarze, dlatego bolesławianie przystąpili do meczu na luzie. Trener Mięculewicz już wcześniej zapowiedział, że będzie oszczędzał czołowych zawodników. Zapowiedział też wynik.
Dzisiejszy przeciwnik Burza Wrocław nie jest najmocniejszym przeciwnikiem, zajmuje siódme miejsce w tabeli. Grają tu zawodnicy młodzi, perspektywiczni. W każdym bądź razie jeszcze dużo brakuje im do klasy naszego zespołu. Także myślę, że dzisiaj wygramy trzy zero.
Dzisiejszy mecz właściwie nic nie daje do tabeli dla nas, ponieważ już w zeszłym tygodniu siatkarze zapewnili sobie pierwsze miejsce w tabeli, jeśli chodzi o pierwszą fazę. Natomiast y, wszystko przed nami. Przed nami jeszcze cała runda rewanżowa y, i zapraszamy na nią wszystkich kibiców.
Siatkarze Jadmaru od początku kontrolowali grę, oddając prowadzenie gościom tylko na początku drugiego seta, kiedy w boisko nie trafił podczas zagrywki rozgrywający Jadmaru. Mecz obejrzało blisko dwieście dwudziestu kibiców.
Y, zapraszamy wszystkich do rundy rewanżowej już w styczniu, dlatego że od następnego tygodnia przed nami rewanże, natomiast my zaczynamy od meczu wyjazdowego z Gwardią Wrocław. W Bolesławcu będziemy grali już w styczniu.
Runda rewanżowa to kolejne osiem meczy. Jeżeli bolesławianie w tej rundzie wygrają tylko trzy spotkania, to mają zapewnioną grę w play-offach, powiedział prezes Jacek Pietraszkiewicz. Ambicjami zawodników jest jednak zdobycie pierwszego miejsca w grach eliminacyjnych.
Dużo w ubiegłym roku było o problemach z zakupem węgla. Ten materiał dotyczył będzie problemów sprzed dwudziestu lat, ale polegały one wtedy nie na tym, że węgla nie było, tylko że nie było go za co kupić.
Przeważnie tu klienci są tych właśnie mieszkań, którzy mają tam problemy z dogrzaniem, a no, pensja czy renta i emerytura no, nie starcza opłacić gaz czy energię elektryczną, no i trzeba sięgać po tradycję.
Węgiel jest wprawdzie tańszym sposobem na ogrzanie czterech ścian w przeciwieństwie do gazu, elektryczności czy oleju, ale trzeba pamiętać, że za tonę węgla trzeba zapłacić od trzystu pięćdziesięciu do czterystu dwudziestu złotych.
No, mam, mam zamiar kupić węgiel. No tylko tonę, bo ceny są takie, że e, trochę przerażają.
A zakup tony tego cennego surowca to już luksus. Węgiel kupowany na kilogramy, pakowany do worków, nawet do reklamówek. To tutaj coraz częstsze zjawisko.
Takich przypadków jest coraz więcej. To jest ubóstwo po prostu chyba. Ludzie coraz biedniejsi są i coraz więcej właśnie samochody do bagażników, wózki, reklamówki, różne rzeczy.
Z roku na rok jest coraz gorzej, mówi pan Tadeusz. Ludzie kupują coraz tańszy opał. Gorzej, gdy przychodzą tu dosłownie z zaskórniakami.
Przychodzą starsze osoby, które chcą kupić na przykład za dwa, za, za pięć złotych węgla, także w takich przypadkach daję węgiel za, za darmo. Jest to przykre, ale niestety jest tak. Kobiety z dziećmi małymi na rękach przychodzą. Też były przypadki, że dawałem.
No tak, no bo inne, innego wyjścia nie mają. Jak mają y, małe zarobki albo w ogóle nie zarabiają, to nie mają innego wyjścia.
Czy przynieść do domu w reklamówce węgiel, czy też chleb? To alternatywa, przed którą dziś staje wielu ludzi. I wcale nie jest to scena z filmu na temat zubożałego społeczeństwa. Ten reality show nędzy dzieje się na naszych oczach.
A teraz o innej pomocy. Wiadomo, że strażacy pomagają w bardzo różnych sytuacjach. Tutaj będzie o ochotniku z Trzebienia, który pomógł łabędziowi.
Kilka dni temu ochotnicy z Trzebienia uratowali łabędzia. Ptak nie był w najlepszym stanie, miał zwichnięte skrzydło, był atakowany przez psy. Początkowo przebywał w stodole, potem kiedy ochotnicy zaczęli szukać łabędziowi stałego miejsca, zaczęły się poważne kłopoty.
Dzwoniłem do weterynarii, która określiła się, że oni są od leczenia, a nie od pomagania. Wypytano mnie, co jemu je, co temu łabędziowi jest. On był lekko ranny w skrzydło i miał bardzo e, pokierbaszowany dziób, bo najprawdopodobniej psy już próbowały się tam do niego dobrać.
Zbigniew Bożencki, prezes zarządu O S P Trzebień, wykonał kilkanaście telefonów w sprawie łabędzia. Lekarze weterynarii wzruszali ramionami.
Jest to problem, dlatego że no nie ma ani jakiejś organizacji typowo, nie wiem, no, no, tak jak Animalsi, jak, jak inne organizacje, które zajmują się zwierzętami. I na przyszłość jest to dylemat, bo na dobrą sprawę można pomóc, my jako strażacy możemy pomóc zwierzętom, ale potem jest ten, ten trop się urywa, bo po prostu nie ma kto się nimi zaopiekować później.
Zgodnie z ustawą o ochronie zwierząt za opiekę nad bezdomnymi zwierzętami odpowiedzialna jest gmina.
I każdy mieszkaniec, który zaobserwuje zwierzę chore, bezdomne, dzikie, blisko podchodzące gospodarstw domowych, może zgłosić to do Wydziału Gospodarki Komunalnej w Bolesławcu. Może zgłosić osobiście lub telefonicznie.
Chorym łabędziem z Trzebienia zainteresowali się pracownicy Urzędu Miasta w Bolesławcu. Rany opatrzył weterynarz, a ptak znalazł miejsce u boku bolesławieckiego kolegi. Łabędzie przypadły sobie do gustu i od wiosny razem będą pływać po bolesławieckim stawie. O ile powstałe tam śmietnisko jeszcze można nazywać stawem.
Wprawdzie niedawno mieliśmy już walentynki, ale możemy teraz powrócić do tego dnia, ale sprzed dwudziestu lat.
Czym dla ciebie jest miłość?
Jest czymś wielkim i nie da się po prostu tego nazwać. To jest coś w środku i nie wiem. Coś, coś niesamowitego. Wspaniałe uczucie, chyba naj, największe na świecie.
Ja? Miłość, no to ja. Uczucie, które ogłupia ludzi.
To jest szczęście, to jest szczęście zawsze.
To jest, no, miłość, no miłość. Bardzo przyjemnie, aby dalej tak było, jak jest.
Bądź, bądźmy szczęśliwi.
Miłość z uczuciem, która wiąże dwie osoby.
Jest wiele sposobów, by sprawić przyjemność ukochanej osobie. Każdy drobiazg może być wyrazem uczucia lub sympatii. Poza tradycyjnymi pocztówkami bardzo popularne są es em esy i maile. Niektórzy szukają bardziej odważnych prezentów.
Mamy ładne kompleciki, satynki, mamy różne inne, inne kompleciki, które mają wzięcia. Są bardzo ładne figur, serduszka, są stringi, jest dużo ładnej, atrakcyjnej bielizny z okazji walentynek.
Aktualna jest również zasada przez żołądek do serca.
Znaczy przy świecach i dobrej kolacji.
Najmłodsi bolesławianie także obchodzą walentynki. Z tej okazji bawili się na balu przebierańców w Młodzieżowym Domu Kultury.
Walentynki to są Świętych Zakochanych.
A co robią zakochani, wiesz?
Wiem.
To co, powiedz?
Robią buzi właśnie to.
A ty kogoś kochasz? A rodziców?
Tak, brata.
Walentynki to dzień szczególny i choć obchodzone są czternastego lutego, nie zapominajmy, że miłość powinniśmy okazywać sobie przez cały rok.
Czym dla pana jest święto zakochanych?
A to ja już za stary za zakochanie.
Filary Kultury to była nagroda, którą Bolesławiecki Ośrodek Kultury przyznawał swoim dobroczyńcom, sponsorom i mecenasom. Nie wiem jednak, kiedy zaprzestano tego zwyczaju.
Nagrodami dla sponsorów były filary kultury wręczane dla tych, którzy nie tylko finansowo wspierali działalność i rozwój Bolesławieckiego Ośrodka Kultury. Spośród czterdziestu firm i instytucji wyróżniono pięć. Są to zakłady ceramiczne, W B K, Polfa, Jednostka Wojskowa i Ekonaft. Filary kultury wręczane były po raz pierwszy. Czy znaczy to, że koncert stanie się imprezą coroczną?
Mam taką nadzieję i wszyscy pracownicy Bolesławieckiego Ośrodka Kultury mają taką nadzieję, że będziemy mogli dziękować tym, którzy nam pomagają właśnie w taki sposób, pokazując te zespoły, które pracują w Bolesławieckim Ośrodku Kultury.
Wręczenie nagród umilały występy bolesławieckich zespołów. Koncert zainaugurowała orkiestra Dęta Miasta Bolesławiec pod batutą Jana Chojnackiego. Towarzyszył jej również śpiew pani Aleksandry Sozańskiej-Kut i Magdy Molińskiej. Zespół Pieśni i Tańca Narodowego prowadzony przez panią Elżbietę Andrusieczko-Tor przedstawił szereg tańców dolnośląskich.
Nieprzerwanie z kolei w szkołach średnich co roku odbywają się tak zwane dni otwarte, gdy uczniowie z końcowych klas podstawówek testują je pod kątem swoich decyzji o wyborze szkoły.
Jak mówi dyrektor szkoły, skala zainteresowania gimnazjalistów dniami otwartymi zaskoczyła nawet jego. Spotkania zaplanowane zostały na trzy dni i dzisiaj miały się zakończyć. Postanowiono jednak przedłużyć je o kolejne dni.
Stworzyliśmy im szansę przekazania rzetelnej wiedzy w ramach Dni Otwartej Szkoły, gdzie mogą skonfrontować wszystkie te opinie, poglądy na temat do danej szkoły z rzeczywistością.
O pomyśle otwartych dni z aprobatą wypowiadają się sami uczniowie.
Jest to bardzo dobry pomysł, ponieważ y, młodzież może dowiedzieć się o danej szkole praktycznie wszystkiego i zastanowić się, do jakiej szkoły mogą iść.
Gimnazjaliści mieli możliwość zobaczenia sal lekcyjnych, pracowni komputerowej, symulacyjnej i językowej. Obejrzeli przygotowany specjalnie dla nich film informacyjny. Zobaczyli także gabinet dyrektora, salę gimnastyczną i siłownię, którą postanowili od razu wypróbować. Po zwiedzaniu podzielili się z nami swymi wrażeniami.
No, jest fajna szkoła, fajni nauczyciele i fajnie jest.
Bardzo fajna szkoła. Uważam, że tutaj jest całkiem inaczej niż w gimnazjum, ponieważ każdy komputer jest przydzielony do każdej osoby.
Jest tu fajnie, mili nauczyciele, obsługa, wszystko, dużo uczniów, miła atmosfera, fajne, fajna sala, siłownia.
Gimnazjaliści oprócz możliwości odwiedzenia szkół będą mogli skorzystać z danych publikowanych przez Wydział Edukacji Starostwa Powiatowego.
Informacja na temat wszystkich klas, nie tylko szkół, co oczywiste, ale wszystkich klas, które utworzymy pierwszego września dwa tysiące trzeciego roku, znajdzie się w publikowanym w tym roku po raz drugi informatorze.
Jak dowiedzieliśmy się, w przyszłym roku oferta bolesławieckich szkół powiększy się o klasy technikum hotelarskiego i architektury krajobrazu. Budujący jest fakt, że szkoły dostrzegły konieczność jak najpełniejszego informowania o swej ofercie programowej. Ostateczną decyzję, gdzie chcą się dalej uczyć, muszą jednak podjąć sami gimnazjaliści.
Pierwszy dzień wiosny przed nami. Zobaczymy, jak potraktują go bolesławieccy uczniowie. dwadzieścia lat temu, w przeddzień tak zwanego Dnia Wagarowicza, przestrzegaliśmy ich przed rozpasaniem.
Co wagarowicze jutro kupią tu najchętniej?
A no na przykład na te, może być te erosy, może być zwiększona podaż, bo tu chcieli jakieś, niby oni tam się tłumaczą, że tam chcą jakieś tam psikusy urządzić dziewczynom czy nauczycielom, ale właśnie <laughs> nie sprzedajemy im, bo to jednak jest niezbyt miły dowcip.
Nie będziemy wnikać, jaki to rodzaj wiosennych psikusów. Tradycyjne wagary muszą przecież mieć swoją oprawę. Mimo że obowiązuje zakaz sprzedaży alkoholu nieletnim, nie zawsze jest respektowany.
Chciałbym przypomnieć właścicielom placówek handlowych, usługowych oraz lokali gastronomicznych w Bolesławcu o bezwzględnym zakazie sprzedaży wyrobów tytoniowych oraz alkoholu różnego rodzaju osobom poniżej osiemnastego roku życia.
W tym sklepie nawet rosły małolat nie może liczyć na wiele.
Jeżeli już jak przyjdą, to odwołamy dowód osobisty. U nas się nie zdarza, żebyśmy sprzedali.
Papierosy i pisma pornograficzne to również obiekty wczesnowiosennego pożądania.
Aha, to to młodzi ludzie czasami by chcieli kupić.
Czy jutro sprzedawcy zarobią na nielegalnych rozrywkach małolatów? Policja zapowiada szczególne kontrole sklepów monopolowych.
A ten materiał może sprawić przyjemność pewnej bolesławieckiej rodzinie. Będą to złote gody sprzed dwudziestu lat.
Złote Gody to doniosła rocznica i warto ten dzień uczynić wyjątkowym. Tak też postanowili zrobić państwo Stefania i Zdzisław Idzikowscy, obchodząc tę uroczystość w Pałacu Ślubów. Zapytaliśmy szanownych jubilatów, jak oceniają wspólnie przeżyte lata.
Raz na wozie, drugi raz pod wozem. Różnie to bywa.
Tak, no ale jakoś, ale jakoś żeśmy dotrwali do tego, do tej, do tej pięćdziesiątej rocznicy, tak?
Tak jest w życiu.
Chyba nie było najgorzej.
pięćdziesiąt wspólnie spędzonych lat to wystarczający powód, by ten jubileusz uczcić w szczególny sposób. W Pałacu Ślubów z rąk prezydenta Piotra Romana, a w imieniu prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej małżonkowie otrzymali medale za długoletnie pożycie małżeńskie. Prezydent miasta podarował dyplom i kwiaty. Po wpisie do księgi pamiątkowej wzniesiono uroczysty toast przy akompaniamencie uczniów szkoły muzycznej. W wolnej chwili zapytaliśmy jubilatów o receptę na tak długie i przykładne małżeństwo.
I chyba recepty nie ma żadnej, tylko po prostu no, musi być wyrozumienie. Mamy dzieci, to jednak coś nas łączy.
Pary małżeńskie, które zdecydują się obchodzić uroczystość Złotych Godów w Pałacu Ślubów, powinny zgłosić się w Urzędzie Stanu Cywilnego.
To istotna informacja, bo i teraz to nie jest tak, że każda para małżeńska z takim stażem jest w ten sposób honorowana. Żeby tego dostąpić, to rodzina musi zgłosić ten fakt, by zorganizowano jubilatom takie wydarzenie. A teraz jedna z odsłon znanego w naszym mieście Festiwalu Bałkańskiego.
W tym roku na Festiwalu Kultury Bałkańskiej wystąpiło kilkanaście zespołów z Bolesławca i okolicznych miejscowości. Na specjalne zaproszenie gościły również zespoły z Chorwacji oraz Bośni i Hercegowiny.
W tym roku nowość. Przyjechały zespoły do nas instrumentalno-wokalne, które grały też i grają w ogóle do tańca, ale u nas zagrały tak, żeby publiczność mogła z nimi pośpiewać. A w tym roku udało nam się ściągnąć wreszcie zespół z Prnjavora, co dla nas było bardzo ważne.
Na tegoroczny festiwal na życzenie publiczności zaproszono zespół Sveti Juraj pochodzący z Dalmacji. Do Bolesławca przyjechali po raz drugi. Są zaskoczeni, że tyle osób zna ich język i mogą wspólnie śpiewać piosenki.
Publika je iznimno dobra, kao nigdje drugdje.
Publiczność jest wspaniała, nie spotkaliśmy drugiej takiej samej, a występowaliśmy niedawno w Belgii, we Francji i w Niemczech.
Zbog toga je nama posebno zadovoljstvo i čast e, biti gosti u Boleslavjecu na poziv e,
Jesteśmy wzruszeni przyjęciem.
Przy okazji pobytu w Bolesławcu Sveti Juraj wystąpili także w hotelu Szanghaj. Tam również zgromadzili wielu miłośników kultury bałkańskiej. Lider zespołu wyznał, że ze szczególnym sentymentem przyjeżdżają na koncerty do Polski.
jednako kao i Sveti Otac Ivan Pavao drugi, koji je prvi e, prije svih europskih i svjetskih zemalja priznao samostalnu državu Hrvatsku.
Czujemy się bardzo związani z Polską przez papieża. Kochamy go za to, że on jako pierwszy uznał naszą ojczyznę jako wolną Chorwację.
Na festiwalu nie mogło zabraknąć typowych dla kuchni bałkańskiej potraw. W ich przygotowaniu pomogli mieszkańcy Zebrzydowej.
Mieszkańcy wsi zorganizowali się, kupiliśmy świniaka, upiekli. Przyjechali zobaczyć w ogóle, jak się odbywa festiwal, chcieli poczęstować tą pieczenicą swoją, zrobiliśmy pitę, no i takie inne, inne rzeczy, które po prostu, które umiemy.
Każdy zespół, który wystąpił na scenie, otrzymał statuetkę. Nagrodą dla wykonawców były wspólne z publicznością śpiewy i tańce trwające do późnych godzin wieczornych.
Oj, działo się. Właśnie ten klimat tych festiwali najbardziej sprzyjał obecności publiczności na poszczególnych jego imprezach. Teraz błahy wprawdzie materiał, ale dotyczy nieistniejącego już fragmentu miasta, a mianowicie dworca wschodniego P K P.
Inspektorzy Urzędu Miasta i Komenda Powiatowa Policji zobowiązali administratora terenu, którym jest Zakład Nieruchomości P K P w Wałbrzychu, do posprzątania całej nieruchomości. Obowiązek dbania o porządek na posesji wypływa z uchwały Rady Miasta o zasadach utrzymania czystości i ciąży na każdym właścicielu nieruchomości. Przedstawiciela P K P poinformowano o odpowiedzialności karnej za niezastosowanie się do uchwały Rady. W ramach porządkowania nieruchomości P K P musi też zadbać o chodniki do niej przylegające i rozebrać budynek stojący przy torach. Sanepid wydał w tej sprawie decyzję administracyjną, która wyznacza termin posprzątania posesji na piętnastego lipca. szesnastego lipca pokażemy więc efekty tego sprzątania.
Zbieranie odpadów do recyklingu to i obecnie aktywność, w którą angażują się szkoły. Ale dwadzieścia jeden lat temu zbierano w nich niemal wszystko.
Tegoroczne hasło konkursu brzmiało: mądre sprzątanie świata poprzez segregację odpadów i odzyskiwanie surowców wtórnych takich jak makulatura, szkło, złom stalowy i złom aluminiowy. Żeby akcja rzeczywiście była efektywna, klasa bądź grupa, która zgłaszała chęć udziału w konkursie, musiała również określić, jaki rodzaj surowców wtórnych będzie zbierać. W tym roku w wielkim porządkowaniu wzięło udział tysiąc osiemset pięćdziesięciu uczniów. Zebrali ponad dwadzieścia dwa tysiące kilogramów makulatury, trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt butelek szklanych, ponad dwadzieścia sześć tysięcy złomu stalowego i żeliwnego oraz tysiąc sto siedemdziesiąt jeden kilogramów puszek aluminiowych. W konkursie wzięło udział jedno przedszkole, jedenaście szkół podstawowych, trzy średnie oraz trzy gimnazja. Ekonomiczną miarą przeprowadzonej akcji jest kwota ośmiu tysięcy złotych uzyskana ze sprzedaży surowców. Pieniądze zasiliły budżety klas i szkół. Nagrodę specjalną w wysokości dwóch tysięcy złotych dla najbardziej aktywnych przyznano publicznemu gimnazjum w Osiecznicy. Zebrali trzynaście tysięcy siedemset trzydzieści osiem kilogramów surowców wtórnych. Pierwsze miejsce w kategorii szkół podstawowych i tysiąc złotych wyzbierał sobie samorząd uczniowski Szkoły Podstawowej w Zebrzydowej. Natomiast w kategorii szkół średnich i gimnazjów bezkonkurencyjna była klasa trzecia T A Zespołu Szkół Mechanicznych. Na koniec uroczystości w Starym Teatrze ze swoimi programami wystąpili Publiczne Gimnazjum w Osiecznicy, Gimnazjum Samorządowe numer trzy, Mały Bolesławiec oraz Przedszkole numer trzy.
I na koniec materiał o zespole Sumptuastic.
Przygotowaliśmy taki e, występ, który jest, e, mamy nadzieję, że dosyć nowatorskim rozwiązaniem e, dla szkół podstawowych i gimnazjalnych, ponieważ jest to forma edukacji dzie- młodych ludzi nie w sposób do tej pory już taki przemaglowany, czyli muzyką klasyczną i jakąś tam ludową, tylko chcielibyśmy zademonstrować, jak można, jak muzyka dzisiejsza, nowoczesna, rozrywkowa może też wpływać kształtująco na, na, na ludzką wyobraźnię.
Zespół chce dokształcić muzycznie bolesławieckich gimnazjalistów i uczniów szkół, korzystając ze swojego własnego repertuaru.
Chcemy wprowadzić wszystkich w klimaty afrykańskie, czyli muzyki kultur voodoo, muzyk afroamerykańskich i to połączyć z naszym, z naszą muzyką w formie miksu do naszych znanych utworów i chcemy zarazić po prostu pięknem tego kontynentu.
Zapraszam serdecznie wszystkich naszych fanów na piątkowy koncert na godzinę trzynastą w kinie Forum.
Dla fanów zespołu mamy dwie płyty, które rozlosujemy wśród tych, którzy zadzwonią do nas jutro między dziewiątą a dziesiątą pod numer siedem trzy dwa sześć zero siedem dziewięć i odpowiedzą na pytanie.
Ile lat istnieje zespół Sumptuastic?
Podobno zespół zapowiedział swój powrót po latach milczenia. Zobaczymy. Natomiast raczej na pewno my powrócimy w przyszłym tygodniu do tego cyklicznego programu. Zatem zapraszam na przyszłą środę. Do zobaczenia.